Pasja, kreatywność, spełnianie marzeń i zero nudy. Taki właśnie jest projekt eSzkoła Moja Wielkopolska. W 105 szkołach uczniowie zamiast siedzieć w ławkach pracują nad autorskimi projektami. Zobaczcie, co udało im się osiągnąć podczas pierwszej edycji e-szkoły.
7, 6, 5, 4, 3, 2.
W ramach naszego projektu postanowiliśmy zrobić rakietę, prototyp rakiety. W środku ma zamontowany spadochron, który się otworzy, gdy rakieta zacznie spadać. A tutaj mamy taką rureczkę, żeby statecznik w to włożyć, żeby lecieć, mogła polecieć prosto.
My robiłyśmy globus Marsa i zrobiliśmy też doświadczenie, dzięki któremu chcieliśmy sprawdzić, czy mogłoby istnieć życie na Marsie. Ta roślina w powietrzu utrzymywała się dużo dłużej, a ta roślina w dwutlenku węgla, ona zwiędła i zaczęła wydzielać nieprzyjemny zapach. Mamy też swoją stronę, na których umieszczamy te zdjęcia z tego, co robiliśmy.
Paśnik jest wykonany w Cykowie, no bo chcieliśmy pomóc zwierzętom, bo zimą też trudniej jest im zdobyć te pożywienie. Chcemy bardziej poznać ten las, wiedzieć, z czego się dokładnie składa, typowo od podstaw. Chodzi też o to, żebyśmy my byli przyjacielem lasu, ale też żeby las był naszym przyjacielem.
Najważniejszym takim momentem projektu było poznanie wszystkich takich fizycznych aspektów związanych m.in. z hamowaniem, z tym, co się może dziać w trakcie jazdy.
Musisz poznać wszystkie zasady, znaki, no ponieważ żeby stworzyć coś takiego, żeby uczyć innych, sami musieliśmy się do tego przygotować. Teraz doceniamy pracę fizyczną, bo wiemy już, jak to smakuje.
Głównym założeniem i celem naszego projektu jest napisanie bajki dla najmłodszych.
To jest bajka o smoku, który ratuje świat ze zła, walczy z tym złem.
Spotyka zwierzątka. Tak dobieraliśmy bohaterów, żeby odzwierciedlały nasze charaktery.
Ale ta bajka jest... Znaczy, nie trafiliśmy na taką bajkę, jaką jest nasza.
Na pomysł ogólnie wpadł projektu, żeby nas zwerbować do projektu, wpadła nasza wychowawczyni. No i my właściwie byłyśmy na początku tak sceptycznie nastawione z tego względu, że no wiadomo, trzeba zostać po szkole, trzeba wykorzystać soboty, tak jak na przykład dzisiaj tutaj przyjechałyśmy. Będziemy miały satysfakcję, że komuś pomogłyśmy, to naprawdę to jest o wiele lepsze niż tam samo wygranie projektu.
Zarejestrowałam się jako dawca szpiku, a to moja książeczka krwiodawcy.
Oddawanie krwi trwa około 12 minut. Nic nie boli, chociaż od dziś ponoć igły są grubsze. <laughs> Na szczęście nie jest źle, dobrze się czuję. Po oddaniu krwi powinnam dzisiaj zjeść jakiś kaloryczny posiłek, dużo słodkiego i pić dużo wody, ale myślę, że z tym nie będzie problemu.
Drugie LO w Swarzędzu, projekt Świry i Wampiry, czyli oddaj swoją krew.
29 października 2012 roku Aula Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu gościła przedstawicieli samorządów, pracowników oświaty oraz dyrektorów szkół. Główną rolę odgrywali jednak uczniowie, twórcy 12 najlepszych projektów, którzy opowiedzieli o swojej pracy i pochwalili się jej efektami. Podczas gali rozegrano również finał gry edukacyjnej Globetrotter Poznaj Wielkopolskę. 10 uczestników, specjalna aplikacja, 20 pytań i zwycięstwo Aleksandry Piaskowskiej z gimnazjum w Liścu Wielkim. Wreszcie nadszedł czas na ogłoszenie zwycięzców pierwszej edycji projektu eSzkoła Moja Wielkopolska. Główne nagrody, laptopy, powędrowały do uczniów gimnazjum imienia Ludzi spod znaku Rodła za projekt Szkło, czy diabli się spodziewali, co z piaskiem nam dali, oraz do licealistów z drugiego LO imienia Dąbrówki w Gnieźnie, którzy stworzyli w swoim mieście salę astronomiczną. Nagrody za pozostałe miejsca na podium oraz wyróżnienia to iPhony oraz stacjonarne i przenośne konsole. Przed nami kolejna edycja projektu, która zapowiada się jeszcze ciekawiej. Do zobaczenia za rok.